Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
W minionym tygodniu w Urzędzie Marszałkowskim w Opolu miała miejsce konferencja dotycząca problemu depopulacji na Opolszczyźnie. Głos zabrali niezależni eksperci z Centrum imienia Adama Smitha. Tematem była emigracja zarobkowa oraz niż demograficzny w regionie.
Są pewnego rodzaju bariery, które powodują, że rodzi się coraz mniej dzieci i są pewnego rodzaju powody, które powodują, że ci, którzy dorastają, wyjeżdżają. Ludzie sami sobie tworzą miejsca pracy przy pomocy swojej edukacji, swoich pomysłów, swojego wykształcenia. Mają się kształcić ludzie, którzy chwycą ten sposób myślenia, bo my jesteśmy w ślepym zaułku, jeśli chodzi o myślenie o gospodarce i o pewnych zdarzeniach, które w gospodarce zachodzą.
Młodzi ludzie nie mają pracy, wyjeżdżają za granicę państwa. W Polsce kobiety nie chcą rodzić dzieci, a przez to społeczeństwo się starzeje.
Co zrobić, żeby w Opolu rodziło się dużo dzieci? Znaczy, generalnie rzecz biorąc, to każdy z nas wie, co trzeba zrobić. Problem polega na tym, że tego nie robimy. Staraliśmy się ocenić, dlaczego tego nie robimy i co zrobić, żebyśmy znowu robić zaczęli.
Po pierwsze, poprzez przyjazną politykę dla matek. Po drugie, poprzez danie właściwego wykształcenia zatrzymać tą młodzież, która dzisiaj wyjeżdża, do tego, żeby była zachętą dla inwestorów zewnętrznych, a najzdolniejsza jej część, żeby rozpoczęła samodzielne działanie. I po trzecie, stworzyć warunki do powrotu emerytów pochodzących z tego terenu i innych, do tego, aby tu chcieli się osiedlać, tworzyć nową grupę konsumencką.
Czy jest szansa, że coś się zmieni w fatalnej sytuacji demograficznej?
Opolskie, tak jak inne województwa, konkuruje o obywateli. Może spowodować, żeby obywatele mieli tu o wiele lepsze warunki niż te, które znajdują po sąsiedzku.
Eksperci z Centrum imienia Adama Smitha chcą opracować plan, w którym dostosują system edukacji do potrzeb rynku pracy na Opolszczyźnie.
No, trzeba jednak zmienić i dostosować edukację, która dzisiaj jest nieprzystosowana do potrzeb przedsiębiorców.
Końcowym efektem naszej pracy będą scenariusze, w których będą rekomendacje konkretnych rozwiązań, również organizacyjnych i modeli operacyjnych pracy na przykład szkoły średniej zawodowej czy urzędu opartego na procedurach decyzyjnych i to zostanie przekazane zamawiającemu, czyli władzom województwa. To jest duża szansa, że nasza wspólna praca będzie mogła być przedstawiona właściwym gremium, w tym wypadku sejmikowi samorządowemu i radom gmin, i decyzjami tych gron wprowadzona w życie.
Jak powiedział Adam Smith, źródłem bogactwa narodów jest praca, ale żeby tę pracę mieć, potrzebujemy wiedzy, jak ją stworzyć.